Legenda głosi, że pewnego dnia wybuchł ogromny pożar w lesie. Wszystkie zwierzęta uciekały w przerażeniu, bo ogień był straszny. Nagle jaguar zobaczył kolibra nad głową, który zmierzał w przeciwnym kierunku, czyli w kierunku ognia. Potem leciał w przeciwnym kierunku. Koliber latał tam i z powrotem. Jaguar obserwował, jak koliber przylatuje i odlatuje wielokrotnie, dopóki nie zdecydował się zapytać ptaszka, ponieważ uznał to za dziwne zachowanie. Co robisz, kolibrze? Zapytał. Lecę nad jezioro, odpowiedział. Nabieram wody dziobem i lecę do lasu, aby ugasić pożar. Jaguar uśmiechnął się. Oszalałeś? Powiedział. Myślisz, że zdołasz ugasić sam taki ogromny pożar tylko swoim małym dzióbkiem? Nie, odpowiedział koliber. Wiem, że nie dam rady, ale ten las to mój dom. Karmi mnie, daje schronienie mnie i mojej rodzinie. Jestem za to wdzięczny. A ja pomagam mu rosnąć, zapylając jego kwiaty. Jestem jego częścią, a on częścią mnie. Wiem, że nie mogę ugasić tego ognia, ale muszę zrobić swoją część. W tym momencie duchy lasu, które słuchały kolibra, poczuły się bardzo poruszone przez małego ptaszka i jego oddanie dla lasu. I cudownie wysłali silną ulewę, która ugasiła ogień. Babcie opowiadały tę historię swoim wnukom, kończąc. Chcesz przyciągnąć cuda do swojego życia? Rób swoje. A ja jeszcze od siebie dodam. Najlepiej jak potrafisz. Dziękuję.